Aby przygotować ciasto samochód, można skorzystać z ciasta pieczonego w keksówce i wówczas piekę dowolne ciasto, dzielę je na trzy części, przekładam tak jak tort ulubionym kremem. Następnie odcinam mniej więcej jedną czwartą tego ciasta i stawiam w ten sposób, tak jakby obracając na pozostałej części ciasta, tworząc tak jakby kwadratowy samochodzik czy lokomotywę. I wówczas ozdabiam go bardzo podobnie, tak jak ozdobię za chwileczkę mój dzisiejszy samochodzik. A dzisiejszy samochodzik będzie z tortu okrągłego. A zatem po podzieleniu go na trzy części odkrawam z niego takie półksiężyce z każdej strony, tworząc pośrodku taki prostokąt. Ale ważne, żeby te półksiężyce były równe, więc można sobie albo zrobić szablon, albo zrobić tak jak ja to robię, czyli odcinam jedną część, a następnie przykładam tę odciętą część z drugiej strony i tnę tak jakbym cięła przy szablonie. Te części odkładam na bok, również będę je przekładać kremem, a po przełożeniu kremem ułożę je w ten sposób na torcie. Całość obsmaruję lukrem ozdobnym i zrobię z tego tortu samochód. Przygotowuję płyn do nasączenia tortu. To może być poncz, to może być mocna, słodka herbata z dodatkiem aromatu do ciast. Ja dzisiaj wykorzystam kawę inkę. Do szklanki dodaję trzy łyżeczki kawy inki. Zalewam niewielką ilością ciepłej wody, tak aby kawa ładnie się rozpuściła. Po czym uzupełniam zimną, mineralną lub przygotowaną. Niepełne dwieście mililitrów. Dodaję odrobinę aromatu rumowego. I ja dodam jeszcze łyżeczkę miodu. I gotowe. Każdą warstwę ciasta nasączam delikatnie przygotowanym płynem. Szczególnie dobrze nasączam ciasto przy brzegach. Teraz smaruję ciasto cienką warstwą dżemu. Ja biorę dżem galaretkę z czarnej porzeczki. Jest taki lekko kwaskowaty, ale to równie dobrze pasowałby dżem z moreli bądź brzoskwiń.
No to wędruje przygotowany wcześniej krem. Przykrywam drugą warstwą ciasta. Lekko dociskam. I powtarzam całą operację z drugą warstwą. I teraz te dwie części muszę ze sobą skleić. Smaruję je zatem kremem i łączę. Odsuwam na bok. Wierzch ciasta również smaruję kremem, tak aby się ten czubek samochodowy do tego, ładnie, do tego kremu ładnie przykleił. No i delikatnie przenoszę całość na ciasto. No i w tej chwili wygląda to tak. Niezbyt fajnie, ale teraz będzie rola lukru ozdobnego, aby temu ciastu nadać kształt i wygląd samochodu. Szkielet już mamy. Ciasto wstawiam na chwilę do lodówki, aby krem nieco stężał, a sama szykuję lukier ozdobny. Jak przygotować bazowy lukier ozdobny pokazuję w osobnym filmiku. Dzisiaj zrobię go z dwustu gram masła, zatem do miski wsypuję czterysta gram cukru pudru oraz dodaję dwieście gram miękkiego masła. Gotowy tort wyjmuję z lodówki, dociskam jeszcze raz te górne warstwy do siebie, po czym smaruję cieniutko, bardzo cieniutko, chodzi po prostu o to, żeby nadać taką gładź temu tortowi, on ma być taki gładziutki i za chwilę będę go przybierać. Ten lukier ma zabezpieczyć także krem z boków przed wyciekaniem podczas ozdabiania właściwego oraz nadać gładką powierzchnię ciastu. Będzie później je łatwiej ukierunkować kształt samochodu.
I tak przygotowane ciasto wędruje ponownie do lodówki, aby ta warstwa lukru stężała, zastygła i umożliwiła łatwe i sprawne rozprowadzenie kolejnej, tym razem już ostatniej warstwy lukru, która będzie stanowiła ostatnią warstwę samochodu. Po niecałych dziesięciu minutach w lodówce lukier bardzo ładnie zastygł. Wystarczy sprawdzić go palcem. Jeśli nie zostaje na palcu, to jest w porządku. Smaruję go teraz drugą warstwą lukru. Gdyby lukier zgęstniał i zrobił się taki twardy, to wystarczy go do, na kilka sekund, dziesięć sekund może wstawić do mikrofali i będzie dobry. Najlepiej bowiem tym lukrem smaruje się ciasta wtedy, kiedy jest mięciutki. Teraz czas na koła. Ja skorzystam z delicji. Smaruję je lukrem jak klejem i przyklejam do ciasta.
I gotowe. Torcik wędruje teraz na jakieś dziesięć piętnaście minut do lodówki, aby lukier lekko stężał. Po czym zabezpieczę go folią spożywczą w ten sposób, że w najbardziej wystające miejsca powbijam wykałaczki i na te wykałaczki delikatnie położę taki parasol z folii spożywczej i w ten sposób przez noc torcik będzie czekał na swoją inaugurację. A kto ma urodzinki dzisiaj?
Ja. Mogę dotknąć tu?
Igoś też chce do... No już wystarczy.
E, ale ja bym zjadł. A ja też to.